B T Ż Budlex na prowadzeniu Krzysztof Kasprzak, drugi Grzegorz Czycki, dopiero na ostatnim miejscu Stranieri Bydgoszczan Andreas Jonsson, ale sądzimy, że młody, ambitny Szwed, który jeździ znakomicie w tym sezonie w barwach bydgoskiej Polonii, jeszcze tutaj w tym wyścigu ostatniego słowa nie powiedział. A jak się rozpoczęło w ogóle to spotkanie? W pierwszym wyścigu bydgoszczanie wygrali cztery do dwóch, również w drugim lepsi byli nasi zawodnicy, którzy wygrali cztery dwa i w trzecim biegu podwójne zwycięstwo bydgoszczan, a więc po trzech B T Ż Budlex Polonia prowadził z Unią Leszno aż trzynaście do pięciu. Ten wyścig czwarty, w którym cały czas na prowadzeniu Krzysztof Kasprzak, który jeszcze wczoraj był w Anglii, uczestniczył w finale drużynowego Pucharu Świata, gdzie Polacy, przypomnijmy, zajęli czwarte miejsce, a dzisiaj już jest w Bydgoszczy. Obok niego w drużynie z Leszna jedzie jeszcze Lee Adams, który także tu się pojawił. Wyścig czwarty zakończył się ostatecznie remisem trzy do trzech i bydgoszczanie prowadzili szesnaście do ośmiu. Kolejne biegi w piątym remis trzy do trzech i dziewiętnaście do jedenastu prowadzenie bydgoszczan. W szóstym biegu cztery do dwóch znowu wygrywają bydgoszczanie i powiększają prowadzenie dwadzieścia trzy do trzynastu. Wyścig siódmy, kolejny remis i dwadzieścia sześć do szesnastu. A w tej chwili oglądamy wyścig ósmy, w którym jadą Łukasz Jankowski i Damian Baliński z Leszczyńskiej Unii i dwójka bydgoszczan, która w tej chwili na prowadzeniu Krystian Klecha i Andreas Jonsson. Klecha na miejscu pierwszym, drugi Andreas Jonsson. dwadzieścia sześć, przypomnę, do szesnastu po biegu siódmym bydgoszczanie prowadzili, a teraz ładna jazda parą Krystian Klecha, Andreas Jonsson, za nimi już daleko w tyle Damian Baliński i młody Łukasz Jankowski, który miał początek sezonu niezły, teraz troszeczkę gorzej. Krystian Klecha znakomicie prowadzony przez Andreasa Jonssona, który czuwa tam, aby żaden z zawodników Unii Leszno jeszcze nie podjechał do dwójki bydgoszczan. Krystian Klecha pewnie zmierza po trzy punkty w wyścigu ósmym. Klecha trzy punkty, dwa punkty Jonsson, jeden punkt Damian Baliński, Łukasz Jankowski bez punktu. trzydzieści jeden do siedemnastu po ośmiu biegach prowadzili bydgoszczanie. W biegu dziewiątym remis trzy do trzech i trzydzieści cztery do dwudziestu. Bieg dziesiąty to zwycięstwo Unii cztery do dwóch. Unia zmniejsza prowadzenie bydgoszczan trzydzieści sześć do dwudziestu czterech. Bieg jedenasty zwyciężają podwójnie goście z Leszna i bydgoska Polonia prowadzi już tylko trzydzieści siedem do dwudziestu dziewięciu. W tej chwili oglądamy wyścig dwunasty, w którym jadą Kasprzak, Dobrucki, Klecha i Krzyżaniak. I w tej chwili widzimy właśnie upadek Krystiana Klechy na wyjściu z łuku tuż po starcie, ale to już kolejne było okrążenie. Krystian Klecha na szczęście nic mu się nie stało. Widzimy teraz powtórkę tego biegu w trzyosobowym składzie, bowiem Krystian Klecha został z niego wykluczony. Jacek Krzyżaniak w kasku czerwonym popełnił teraz błąd, widzą Państwo, i dwaj leszczynianie wychodzą przed Zawodnika Budleksu Polonii prowadzi Krzysztof Kasprzak, za jego plecami Rafał Dobrucki, a Jacek Krzyżaniak w tej chwili na pozycji trzeciej. Szkoda, szkoda Krystiana Klechy, bowiem jechał tam po jeden punkt, niepotrzebnie przeszarżował, ale ta nawierzchnia, która została przed tym spotkaniem nawieziona na bydgoski tor, już jest on przygotowywany do wrześniowego Grand Prix, no nie spisała się najlepiej, bowiem żużlowcy mieli z nią sporo problemów. Nie mogli utrzymać się na motocyklu, szczególnie ten pierwszy łuk po wyjściu ze startu. No, przysporzył wiele problemów żużlowcom. Krzysztof Kasprzak, Rafał Dobrucki i trzeci Jacek Krzyżaniak. Nic się wielkiego w tym biegu dwunastym już nie dzieje i chyba to nie ulegnie zmianie. Krzysztof Kasprzak inkasuje trzy punkty, dwa, Rafał Dobrucki jeden, Jacek Krzyżaniak i zwycięstwo pięć do jednego po dwunastym biegu prowadzą Bydgoszczanie trzydzieści osiem do trzydziestu czterech, a przed nami już wyścig trzynasty. Adams i Rempała to zawodnicy z Unii Leszno i Grzegorz Czechowski, Andreas Jonsson miejscowi prowadzi w tej chwili Lee Adams, na drugim miejscu Jacek Rempała, dwaj leszczynianie na pierwszych dwóch miejscach, za ich plecami jedzie w tej chwili Andreas Jonsson, na ostatnim miejscu Grzegorz Czechowski, ale Andreas Jonsson na pewno jeszcze będzie walczył z Jackiem Rempałą, który teraz miał problemy z utrzymaniem się na motocyklu. Wykorzystał to Andreas Jonsson, przesunął się na drugą pozycję, prowadzi cały czas Lee Adams, ale mamy przerwany ten wyścig, bowiem znowu na wyjściu z łuku po starcie leży zawodnik, tym razem Grzegorz Czechowski, a więc potwierdza się, że jest coś niedobrego w tej nawierzchni właśnie na tym pierwszym łuku. Widzimy Grzegorza Czechowskiego i mamy w tej chwili powtórkę wyścigu trzynastego w trzyosobowym składzie. Grzegorz Czechowski oczywiście z tego biegu wykluczony, osamotniony Andreas Jonsson, który po dłużej teraz rozpędza się, prowadzi cały czas Lee Adams. Teraz wychodzi Andreas Jonsson przed Jacka Rempałę, a Lee Adams już daleko, daleko z przodu po szerokim łuku. Australijczyk jedzie, który pojawił się w Bydgoszczy w ostatniej chwili. Awizowany w składzie Leszczyńskiej Unii był Adam Skórnicki, ale jednak działacze z Leszna doprowadzili do tego, aby na ten ważny mecz do Bydgoszczy Lee Adams przyjechał i zjawił się. Na pewno zdobywa cenne punkty dla Leszczyńskiej Unii. Czy Unia odniesie tu cenne dla nich zwycięstwo, czy jednak to prowadzenie, które na razie po stronie bydgoskiej B T Z dowiezie do końca. Lee Adams na pierwszym miejscu, Andreas Jonsson drugi i daleko z tyłu w tej chwili Jacek Rempała. Ostatnie okrążenie, nic się tu już wielkiego nie wydarzy. Andreas Jonsson na miejscu drugim, a my oglądamy w tej chwili Lee Adamsa, który przywozi trzy punkty. Andreas Jonsson jeden, Jacek Rempała. Andreas Jonsson dwa punkty, oczywiście Jacek Rempała jeden.
Przed nami kolejny wyścig, czternasty po trzynastym. Bydgoszczanie już prowadzą tylko dwoma punktami, czterdzieści do trzydziestu ośmiu, a w tym czternastym biegu jadą Krzysztof Kasprzak i Damian Baliński oraz Krystian Klecha i Jacek Krzyżaniak. Na prowadzeniu znakomicie Krystian Klecha. Zamknął dwóch Leszczynian, drugi jest Damian Baliński, Jacek Krzyżaniak na miejscu trzecim, cztery do dwóch prowadzą Bydgoszczanie i to dobry wynik dla naszej drużyny, bowiem przybliżyliby się żużlowcy z Bydgoszczy do ostatecznego zwycięstwa, gdyby tak to się ułożyło do końca. Krystian Klecha dobrze, cały czas pewnie na pierwszym miejscu, za nim jak cień Damian Baliński. Dobrą na razie dla bydgoskiej drużyny pozycję trzecią utrzymuje Jacek Krzyżaniak, dopiero na czwartej pozycji młody Krzysztof Kasprzak, który może odczuwa jeszcze trochę zmęczenie po wczorajszym występie w Anglii, o którym mówiłem wcześniej. Krystian Klecha oglądany pewnie na pierwszym miejscu, drugi Damian Baliński, Jacek Krzyżaniak na miejscu trzecim i Krzysztof Kasprzak na czwartym. Bardzo dobra jazda Krystiana Klechy, który przynie, przywiezie ważne trzy punkty. Klecha trzy punkty, dwa Damian Baliński, a tu na ostatnim łuku Krzysztof Kasprzak wyprzedził jednak Jacka Krzyżaniaka i mamy remis trzy do trzech w wyścigu czternastym i czterdzieści trzy do czterdziestu jeden po czternastu gonitwach. Dwupunktowe prowadzenie przed tym oglądanym już w tej chwili ostatnim piętnastym biegiem, w którym jadą Adams. Oj, teraz widzą Państwo, jak sczepili się właśnie Adams z Andreasem Jonssonem. Na powtórce widać, jak Adams wjechał w motocykl Jonssona. Szczepiły się maszyny. Andreas Jonsson przeleciał przez kierownicę, ale sędzia zdecydował, że wyścig ten zostanie powtórzony w czteroosobowym składzie. Nic się nikomu nie stało i widzimy w tej chwili powtórkę. Lee Adams znowu dobrze, dobrze także Rafał Dobrucki, ale Andreas Jonsson teraz przedostar-, przedarł się na drugie miejsce. Prowadzili Adams, Jonsson drugi, Dobrucki trzeci, Andy Smith dopiero na miejscu czwartym. Gdyby tak to się zakończyło, mielibyśmy remis w całym spotkaniu. Na razie prowadzą Leszczynianie cztery do dwóch. Andreas Jonsson będzie walczył z Lee Adamsem, a Andy Smith chyba z Rafałem Dobruckim. Zobaczymy, czy właśnie ci dwaj bydgoszczanie zdołają urwać komuś punkt, dowieść chociaż remis. Wtedy remis w tym biegu, wtedy w ostatecznym rozrachunku wygraliby bydgoszczanie. Lee Adams, Andreas Jonsson, potem przerwa i Dobrucki z Andy Smithem, a Andy Smith, teraz Państwo tego nie widzą, ale już widać, wyprzedził Rafała Dobruckiego. Mały wojownik z Anglii udowadnia, że znakomicie radzi sobie w Bydgoszczy. Już Andy Smith jest na drugiej pozycji, a teraz atak Andreasa Jonssona na ostatnim wirażu i Andreas Jonsson zwycięża w tym biegu i mamy zwycięstwo w piętnastym wyścigu cztery do dwóch i w całym spotkaniu B T Z Budlex Polonia Bydgoszcz pokonuje jednak Leszczyńską Unię czterdzieści siedem do czterdziestu trzech po bardzo ładnym i ciekawym spotkaniu.
Lidze odnieśli żużlowcy.